Cześć, z tej strony Szamqn, dzisiaj od sześćdziesięciu złotych do kosy. No i co, może dzisiaj nie zaczniemy all-inem, dzisiaj sobie zrobimy, myślę, po połówce. Damy sobie globusika, Mosby i Azurki dwa, tylko zmienimy kolejność na dwóch standard. W międzyczasie od razu zachęcam do korzystania z kodu Szamqn jeden, daję wam pięć procent do doładowania oraz darmowego milspeka. Przywołamy sobie boty, bota, bo nikt nie chce dołączyć, a dołączył jednak. Sprawdzimy, co się stanie. No na razie po ósemce. Teraz globusik wleci. O, na razie tylko pierwsza skrzyneczka dała. Zobaczymy, Mosby musi uratować. No i nie uratował, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. dwadzieścia cztery w puli. No i mamy. No ale to jest bitwa na minus. Teraz sobie zrobimy kolejną bitewkę. A spróbujemy jakieś skrzyneczki z brońmi, może jednego famasika, Glocka i jedną jakąś droższą. Co tu jest, co tu jest w tym fast ataku? No procentówka. Niech będzie. Na dwóch tylko teraz czuję underdoga. No i zobaczymy. No z famasika dla nas chyba czwóreczka, ale to jeszcze nie taka duża strata. Że mu coś dało z Glocka i dało mu dyszkę. Na lekkim prowadzeniu jesteśmy. Ale znowu to jest bitwa na minus. szesnaście złotych z dwudziestu siedmiu. Sprzedamy wszystko. A jak nie chcą dać te bitwy, to może zrobimy po prostu pięć globusów na standardzie, na dwóch. Przywołamy bota od razu.
No z pierwszej skrzyneczki nic, niestety. No z drugiej dla niego, ale to słabe. W sensie osiem złotych. No. Ale niech coś sypnie. No dla nas to jest chyba dyszka? piętnaście. Co to są za bitwy na razie? Nic nie chcą dać. No i dało nam. No bitwa na plus, ale chyba na plus. Nie, na minus znowu. Coś dobrze dają, w sensie no dobrze dają. Cały czas wygrywamy. Więc teraz może takie dwie. Jedną aspirację. I stać nas jeszcze na Azurka. Tylko co to jest za skrzynka? No, niech będzie chyba. Tylko Azurka damy na początku. I Underdoga może. Zbugowała strona. Daje nam jakąś C Z-kę. trzydzieści złotych, niedobrze. Teraz nic. Znowu nic. Ajaj. No i dla mnie znowu naklejka dobra. No i chyba koniec. No. sześćdziesiąt złotych dało. Mu nic nie dało. No to na tyle w tym odcinku. Trzeci raz nieudane podejście. Zachęcam do zostawiania łapki w górę, subskrypcji oraz jakiegoś komentarza. I do zobaczenia. Cześć.